Hejka, z tej strony Yuuhi. Witam Was w kolejnym owocnym odcinku. Top owoce, czyli najlepsze akcje streamerów ekipy JaRock, są wybierane co miesiąc z klipów nadsyłanych przez widzów. Oto najlepsza owocowa akcja z poprzedniego miesiąca, czyli listopada.
Użytkownik M cztery X X trzy R właśnie aktywował subskrypcję kanału pierwszego. Witam serdecznie, siema, siema. Dzięki piękne, aż mi kapelusz spadł.
A teraz najświeższe akcje z miesiąca grudnia.
Kurwa, jak rzuca.
What? Pięć fragów kolejne. Holy moly!
Prawej.
A? Drugi jest gdzieś na dworze, ale drugi jest gdzieś na dworze, bo było słychać te odgłosy
To nie był ten. Ziemi.
ziemi, wody i tych innych plusków. Nie, to jest zastrzyk antidotum, on cię nie wyleczy. Jak, jakbyś znalazł lampę tutaj, to byś mógł go spalić.
Czajcie schemat?
<laughs> Nie spodziewam się tego.
Moi drodzy, proszę o shota, nie? To jest top owoc, naprawdę, bez kitu. Jeszcze podnoszę swojego. Zróbcie shota z tego, proszę was, naprawdę.
Eee, wi- Wigil. Wigil między pokojami.
Wziąłeś to?
Jej.
A zaraz dostanę pestkę. Na rozum. Tabletkę przeciwbólową z ołowiu. I koniec będzie. O, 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 o. Ale dostał, kurde. Ale dostał.
Nie, zostańmy na razie tutaj.
Czekaj, czekaj, bo ja muszę moją habetę odzyskać. Kto do mnie strzela do jasnej...
Jakiś gang jest obok.
To są wrogowie? A zabiłem gracza, okej, no gracz.
A, po czterech minutach strzałka w lewo, stajnia, klika na konia i wybiera uleczenie, cztery dolary kosztuje. No, proszę bardzo.
Czy jakbym miał cztery...
Bezpiecznie, bezpiecznie dostał. Oj, oj, oj! Oj, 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 ale poszedł kill, ale poszedł kill, o Boże jedyny. Mm, mm.
Woohoo! Ej, to dobre.
What? Oh my god!
Nawet, że... Na dachu. Dwóch na dachu. Twój budynek.
Słyszałem broń, przeładowywał gościu.
Kuźwa, jak na złość nic nie było, nie? Tutaj u góry.
Na złość tu cztery.
LOL! <laughs>
Dobra, pukłeś go?
To teraz po obejrzeniu najlepszych klipów czas wybrać najlepszą akcję. Link do głosowania znajdziecie w opisie filmu. A ja się żegnam, do usłyszenia, na razie.